W ostatnich miesiącach byliśmy świadkami istnego przełomu w polskiej branży handlowej. Obserwowane w marcu i w kwietniu zamknięcie większości sklepów stacjonarnych spowodowało, że to internet był głównym kanałem dotarcia firm do klientów. Dla niektórych branż był de facto jedynym kanałem. Spowodowało to, że wiele firm, które dotychczas w kanale internetowym nie było obecne, zostało do tego zmuszone. Wybierały różne opcje, od uruchamiania własnych sklepu, sklepów przez platformy typu marketplace, po media społecznościowe. Spowodowało to ogromny wzrost wartości polskiego rynku i zmianę zwyczajów zakupowych konsumentów, która się utrzymała nawet mimo faktu, kiedy, kiedy sklepy stacjonarne zostały ponownie uruchomione. Na ten temat rozmawialiśmy podczas debaty w Rzeczpospolitej pod tytułem Jak technologia może wspierać polską branżę handlową? Chmura platformą wyboru dla sektora e-commerce.
Trzeba było z dnia na dzień czy z tygodnia na tydzień przełączyć się właśnie wyłącznie na sprzedaż online. I to oznacza zupełnie inny rodzaj infrastruktury, to oznacza właśnie zupełnie, zupełnie inne korzystanie z infrastruktury i ta elastyczność chmury, ale też elastyczność kosztów i płatności, jaką oferuje chmura, versus rozwiązania infrastrukturalne, które trzeba wcześniej zaplanować, zamówić, zapłacić za nie z góry i z dużym opóźnieniem można z nich skorzystać, to, to, to byłaby duża bariera dla wielu firm.
Ja myślę, że oczywiście, że e-commerce może stać się tą główną podstawą biznesu, ale że to bardzo zależy trochę, jubilerstwo to jest trochę zbyt szerokie pojęcie. Po prostu cały rynek jubilerski zaczął się dywersyfikować i zaczęły się pojawiać bardzo różne nisze na tym rynku jubilerskim. To się zaczęło zmieniać, zaczęło się zmieniać, kto kupuje biżuterię. To już nie tylko jest ten jeden klasyczny komplet kupowany z drogocennych materiałów, ale bardziej ta nisza, w której funkcjonuje moja marka na przykład, Ania Kruk, czyli nisza drobnych prezentów casualowej biżuterii do noszenia na co dzień, mocniej osadzonej w trendach, albo na przykład drobnych prezentów, które kupuje kobieta dla kobiety, dla koleżanki, dla siostry, dla przyjaciółki. I to jest nisza z kolei bardzo mocno osadzona w e-commerce.
Myślę, że w takim przewidywalnym horyzoncie w Polsce, jak i w całej Europie nie zbliżymy się do tego, jak wygląda rynek F M C G w Azji. W Azji udział sprzedaży przez internet to jest dwadzieścia do trzydziestu procent w takich krajach jak na przykład Korea Południowa. Jest to związane też z całą kulturą tego rynku. To jest rynek kolektywistyczny, więc jeśli jedna osoba w rodzinie zaczyna dokonywać zakupów online, idzie za tym zachowanie całej rodziny i wszystkich znajomych dookoła.
Zaraz po pierwszym lockdownie, po ponownym otwarciu sklepu widzieliśmy z jednej strony, że handel w sieci stacjonarnej odbudowuje się bardzo szybko, ale z drugiej strony zaobserwowaliśmy też, że poziomy sprzedaży w e-commerce są wyższe już po otwarciu wszystkich naszych sklepów rzędu dwu, dwuipółkrotnie względem tego, co było w zeszłym roku. Czyli było widać, że wielu, wielu naszych klientów nauczyło się korzystać z dobrodziejstw e-commerce'u, z dobrodziejstw zakupów cyfrowych i chętnie z tego nadal korzystało. Widać, że ludzie chcą kupować, cenią nasze marki.